Ta arka to będzie takie zwieńczenie mojego sukcesu. Nie jestem w stanie jej zrobić sam. A postanowiłem ją zrobić z Arturem.
I uczynią arkę z drzewa akacjowego. Jej długość będzie wynosiła 2,5 łokcia, jej wysokość 1,5 łokcia i jej szerokość 1,5 łokcia. No to jest to, o czym ci mówiłem.
Słuchaj, to są wytyczne od Boga, tak?
To są wytyczne od Boga.
To jest projekt naprawdę, no mega, tak? To nie jest zabaweczka, tam jakiś samochodzik, czy cokolwiek, czy coś, jakaś klejonka mała, jakiś stateczek.
Co ty zrobiłeś?
Nic, bo Grzechu nie chce mi pomóc.
Daj.
Nie, dziękuję.
A czemu ty taki głupio uparty jesteś?
Bo u ciebie nie ma pomocy.
Idź mu pomóc.
Wytrę se smary z włosów.
Robią to 5 lat, a dalej nie wiedzą, co robić, więc dlatego tak się denerwuję. Za każdym razem trzeba im to samą czynność pokazywać.
Panie Wojtku, są duże!
Zaraz, zaraz!
Ja niech pan przyjdzie, zobaczy, a nie tam.
Spokojnie.
Nic się nie stanie!
A łódka sama będzie płynąć.
No jo! Mamy raz, dwa, trzy, cztery, 4,5 kawałka takiego ładnego bursztynu.
Ciekawą rzeczą jest bursztyn, więc myślę, że fajnie by było, gdyby mieć ten hełm z bursztynu. Ile ta przyjemność by mi mogła kosztować?
27 a 37 no, tysięcy złotych. Zakładając, że to będzie ważyło 2 kilo. Natomiast przyłbica to ma być ruchome. To nie ma się połamać, bo ja nie wierzę, że ktoś go nie przymierzy.
Nie, prawdopodobnie nie będzie.
To weź jednego wyznacz, żeby był dyrektorem, żebym ja słuchał jednego polecenia.
Romek będzie szefował.
A czemu ja?
Masz słaby początek, to się wykażesz chyba, jak mnie nie będzie, co?
No dobrze.